Dziś opowiemy sobie o czynnościach kontrolno-obsługowych na motocyklu Honda CB 500F. Jest to identyczny motocykl, jakiego używa WORD w Rzeszowie. Na egzaminie musimy sprawdzić tylko dwie rzeczy, o które poprosi egzaminator, plus każdorazowo łańcuch. Płyn hamulcowy hamulca przedniego jest w tym miejscu. Płyn hamulcowy hamulca tylniego mamy tutaj. Poziom oleju sprawdzamy tutaj. Mamy oczko. Płyn do chłodnicy w tym motocyklu jest schowany tutaj za sprężyną. Jego bardzo słabo widać, ale musicie pokazać, że on znajduje się w tym miejscu. Tutaj mamy wlew, a poziom sprawdzamy tam z tyłu za sprężyną. Sygnał dźwiękowy sprawdzamy po przekręceniu kluczyka. W drugiej grupie mamy światła. Tu już musimy mieć włączony zapłon. Przekręcamy kluczyk i zapalają się światła pozycyjne. Światło pozycyjne z tyłu jest tutaj. Światło mijania jest tylko z przodu. Przekręcamy kluczyk, zapala się tutaj. Aby uruchomić światło drogowe, najpierw należy uruchomić światło mijania, a następnie zmienić go na drogowe. Kierunkowskazy uruchamiamy tutaj. Kierunkowskaz lewy, kierunkowskaz prawy. Światła awaryjne mamy tutaj. Światła awaryjne działają tutaj. Światła awaryjne z przodu działają tutaj.
Do sprawdzenia
Świateł hamulca stop. Warto sobie dać kierownicę w prawą stronę. Wtedy bez problemu sami dostaniecie do lampy. Hamulec przedni jest tutaj. Działanie hamulca tylniego sprawdzamy tutaj.
Stan łańcucha sprawdzamy tutaj. Jego naciąg musi być zgodny z zaleceniami producenta. Ale na egzaminie go nie dotykajcie, bo szkoda brudzić rąk. Ostatnią rzeczą, jaką w tym zadaniu robimy, to jest przeprowadzenie motocykla. Czyli należy zwolnić go z podpory i w trzech ruchach do tyłu i do tyłu. Myślę, że to pomoże w solidnym przygotowaniu się do egzaminu.
In audio.